Witajcie w kolejnym odcinku Gunfire TV. Jeśli powiem dwa słowa, snajper i Austria, to pewnie pomyślicie o jednym konkretnym osobniku. Tak jest, mówię o Novritchu, jednym z najsłynniejszych airsoftowców na świecie. I w tym pudełku jest jedno z jego najmłodszych dzieciątek. Wielu z Was od razu mówi, pewnie to będzie jakaś znowu snajperka sprężynowa, a to totalnie nie jest dla mnie. Ja Was rozumiem, ja też wiele razy myślałem, że nadaje się do tego, ale się nie nadaje. Natomiast AR-15, zrobiony z aluminium wytrzymałego polimeru, to jest coś, co naprawdę rozbudza moje zmysły. Szczególnie te airsoftowe, oczywiście bez skojarzeń. Więc przyjrzyjmy się z bliska SSR15 od Novritcha. Ok, zacznijmy od tego, co nie jest wykonane z aluminium w tej replice. A to magazynek PTS, 150 kulek, midcap, chwyt pistoletowy, bardzo, bardzo fajna tekstura, taka nie za ostra, ale też nie za gładka. W środku silnik, do którego zaraz wrócimy, oraz oczywiście regulowana kolba, w której jest naprawdę, naprawdę kupa miejsca na akumulator. Reszta oczywiście wykonana z wysokiej jakości aluminium. Tłumik płomienia bardzo agresywny w swojej formie i ryflowana lufa zewnętrzna. Mam nadzieję, że będzie dobrze to widoczne na zbliżeniach. Te ryflowanie lufy to taki znak rozpoznawczy u Novritcha. Front wykonany oczywiście z aluminium, na górze długa szyna RIS i po bokach oraz na spodzie sporo otworów typu M-LOK do montażu dodatkowych akcesoriów. Zaczep do pasa nośnego QD po obu stronach, również po obu stronach lower receivera i na końcu kolby, także obustronne punkty montażowe po 3 na stronę. I tak naprawdę obustronność jest tutaj bardzo, bardzo mocno zachowana. Dostęp do manipulatorów mamy tutaj po obu stronach. Zwalniacz magazynka, zwalniacz zamka są dostępne zarówno dla lewo- i praworęcznych, również selektor. A kiedy mowa o selektorze, to w środku jest coś, co sprawia, że można tutaj strzelać ogniem pojedynczym, full auto i różnej długości seriami, ale oprócz tego daje Ci to wiele, wiele więcej możliwości. Oczywiście mówię tutaj o Tytanie od Gate'a, naszego producenta, który popisał się stworzeniem jednego z najbardziej zaawansowanych, jeśli nie najbardziej zaawansowanych elektronicznych układów do AEG-ów. I ten jest tu fabrycznie zamontowany. Wspomniałem, że jest zrobiony w Polsce? Tak, tak, made in Poland. Bądźmy dumni. Do testów na chronu użyjmy kulek 0,2 grama firmy Specna Arms Edge oraz akumulatora 11.1 firmy Specna Arms.
No i cóż, pewnie nie jeden z Was powie, no i znowu jakiś filmik o kolejnym AR-ze, zrobiłbyś coś innego ciekawego, ale słuchajcie, replika Novritcha AR-15, złożony w fabryce VFC, nie gdzieś tam w jakimś tanim chińskim kurniku, nie obrażając oczywiście chińskich kurników. Replika po wyjęciu z pudełka, a w zestawie macie to tą bajerancką czarną skrzynkę. Po wyjęciu z pudełka to się po prostu nadaje do wysyłania ludzi na respa. Tak naprawdę nie trzeba wymieniać. No może w kraju pięknym polskim mocniejszą sprężynę, żeby miało parę FPS-ów więcej, jeżeli Ci tego potrzeba. I koniecznie jakieś przyrządy celownicze, bo inaczej ciężko będzie wykorzystać lufę precyzyjną. Ale i przyrządy celownicze, i mechaniczne, i kolimatory, i lunety znajdziesz tu również na naszej stronie. Więc wciśnij lajka, skomentuj, wciśnij suba i do zobaczenia w kolejnym odcinku Gunfire TV.